Dzień dobry, to już szósta edycja konferencji InfraSEC Forum, której EY od początku jest partnerem. Po raz trzeci mamy również przyjemność zaprosić Państwa na towarzyszące konferencji warsztaty. W tym roku będziemy skupiać się na budowie i rozwoju jednostek Centrum Operacji Bezpieczeństwa, szczególnie w kontekście wymagań stawianych organizacjom przez dyrektywę NIS 2.
Dzień dobry. Podczas warsztatów zagramy w grę kooperacyjną, której głównym celem będzie ustanowienie jednostki OT-SOC i ochrona naszej organizacji przed zagrożeniami cyberbezpieczeństwa. Do gry zapraszamy wszystkie osoby, które odpowiadają za bezpieczeństwo w organizacji oraz pasjonatów obszaru cyberbezpieczeństwa i automatyki przemysłowej. Gra nie będzie wymagała specjalnego przygotowania. Potrzebny będzie laptop z kamerą internetową oraz dostępem do sieci. Zapraszamy do wspólnej zabawy.